Znajdujemy się na przystani Żołna nad Brdą. To jest początek naszej trasy, a zarazem meta. Teraz mamy kilkanaście kilometrów do przejścia na piechotę. Następnie wsiadamy w packrafty i powoli szukamy jakiegoś miejsca na nocleg. Korzystając z przerwy w marszu, chciałbym wspomnieć o temacie, który może być dla niektórych oczywisty, ale uważam, że jest za rzadko wspominany, czyli jak spakować plecak, jak dystrybuować wagę w plecaku. Dla ułatwienia możemy wyróżnić w plecaku cztery strefy. Strefa dolna, gdzie pakujemy jak najlżejsze rzeczy, śpiwór, ciuchy, tego typu rzeczy, miękkie, lekkie rzeczy. Następnie strefa przy plecach, po środku plecaku. Tam pakujemy rzeczy najcięższe, takie jak w tym wypadku packraft, jedzenie, woda. Chcemy, żeby ciężkie rzeczy były jak najbliżej pleców i mniej więcej po środku plecaka. Następnie strefa po środku, ale po zewnętrznej stronie plecaka. Tam pakujemy znowu jak najlżejsze rzeczy. I ostatnia strefa, czyli góra plecaka. Tam pakujemy i lekkie, i ciężkie rzeczy, do których chcemy mieć dostęp. Dzięki takiemu spakowaniu plecak będzie nam lepiej przylegał do pleców, będzie tworzył razem z nami jedność, nie będzie się bujał, odginał na boki, co naprawdę momentami w marszu przeszkadza. Naprawdę spróbujcie, to jest ważna i istotna sprawa. Po kilkunastu kilometrach marszu dotarliśmy do stanicy wodnej Wilkowo, tuż nad Brdą. Proszę spojrzeć, jakiej wielkości Brda jest na tej wysokości. Maleńka rzeczka. Pozostaje nam rozpakować dmuchańce. Spływamy kilka kilometrów w dół tą rzeką do obszaru Zanocuj w lesie. Tam spróbujemy znaleźć sobie jakieś miejsce na rozbicie obozu według survivalowej zasady 5W, którą omówię później.
A to jest, proszę Państwa, rozwiązanie problemu, który chyba naprawdę nigdy nie istniał, ale i tak chciałem go rozwiązać. Czyli kamera na dziobie obrotowa. No, na tym odcinku Brda jest bardzo płytka i troszkę ciężko się płynie, ale za to jest urokliwa. Właśnie wpłynęliśmy do obszaru Zanocuj w lesie i powoli rozglądamy się za odpowiednim miejscem na nocleg. Pierwsze W. Wiatr. Chcemy być osłonięci od wiatru, więc wdrapywanie się na odkryty szczyt nie jest dobrym pomysłem. Niestety spanie w dolince na samym dnie też niekoniecznie jest dobrym pomysłem, bo może tu spłynąć w nocy zimne powietrze. Więc idealną sytuacją jest znaleźć wypłaszczenie pomiędzy doliną a wzgórzem. Kolejne W to water, woda. Z jednej strony chcemy być blisko źródła wody, którą można przefiltrować, przygotować i wypić. Z drugiej strony chcemy unikać miejsc, gdzie woda może spływać podczas ulewnych burz. Czyli jeżeli widzimy miejsce, gdzie liście lub igliwie jest trochę wypłukane, unikamy takiego miejsca. Kolejne W to wood, czyli drewno. Nawet jeżeli nie planujemy palić ogniska, to i tak warto rozejrzeć się i przygotować trochę drewna na jakąś awaryjną sytuację. Nigdy nie wiadomo, kiedy będziemy musieli rozpalić ognisko. Lepiej to mieć załatwione wcześniej i mieć niedaleko obozu dostępne paliwo. Kolejne W to wildlife, czyli zwierzęta. Należy omijać miejsca, gdzie mogą przebywać zwierzęta. Jeżeli ziemia jest zaorana przez dziki, to najprawdopodobniej mogą tam wrócić. Nie wiem, czy tutaj widać, jest ściółka wygładzona. Najprawdopodobniej leżała tutaj jakaś sarna w nocy.
Przede wszystkim też trzeba zwrócić uwagę, czy nie ma mrowisk w pobliżu, bo to naprawdę może zepsuć biwak. Ostatnie W, czyli Widowmakers, wdowotwory, czyli impending, to są wszystkie rzeczy, które mogą nas zabić. Przede wszystkim należy uważać na tego typu rzeczy, jak suche drzewa, które w przypadku jakiejś burzy czy wichury mogą się przewrócić bezpośrednio na nas. Także pamiętajcie: wind, water, wood, wildlife and widowmakers. Temperatura dzisiaj w nocy ma spaść poniżej zera. Także najważniejsza, porządna mata z dużym R-value. Tu niestety poszedłem troszeczkę w lekkość, a nie w ciepło, więc zrezygnowałem z mojego zimowego śpiwora. Wrzucimy puchowy ultralight śpiwór, którym na pewno będzie mi zimno, więc poprawimy go puchowym quiltem. Rozkładam już to wszystko w tym momencie, bo oba te śpiwory były mocno ściśnięte. Teraz co najmniej godzina zajmie im, żeby odzyskały trochę tak zwanego loftu, czy fluffu, czy jak to się nazywa. A na zewnątrz goreteksowy biwi będzie chronił cały zestaw przed wilgocią. Dob śpi au naturel dzisiaj. I kto mówił, że nioków z gulaszem nie można zrobić sobie w lesie?
Next morning.
Poranna kawka, owsianka. Będziemy zbierać zaraz po kawie manatki. Nie zostawimy śladu po sobie i płyniemy dalej.